Spaliłem go. <laughs>
Dobrze. Nice.
Norbert Gierczak, pozdrawiam cię serdecznie.
Pozdrawiamy, no.
Pozdrówcie Norbiego.
Ale Mike zaraz wbija golda jedynkę. Dzięki za donate.
Żeby było widać. Siema Michael, ile masz? Aha, za 50 zł klepniesz... Nie, nie, nie.
Co? Kogo?
Haha.
Mnie?
No, za 50 zł mam ci klep.
Nie. Niestety.
Łuki by mnie chyba zabił.
No.
Dobra, tak? I wybieraj.
No, dawaj.
Siema Michael, dawaj. Ojej, jej, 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 ja znowu bym się nabrał. Szczerze, dla mnie bomba, możecie mi wysyłać takie donaty. Takich nie piszę. Ale dzięki. Szanuję.
Oliwia jest dobra, no. Oliwia jest dobra.
W ogóle szanuję was za to, że się nie poddajecie.
Okej, osiemka. Michael, jak się czujesz?
Ja dzisiaj nie za dobrze. Ja mam dzisiaj awarię tak zwaną.
No, Michael niekiedy będzie...
Będzie musiał wychodzić do...
Będzie miał przepustkę na wyjście do łazienki.
No.
A boli cię brzuch?
Nie, nie, nie boli mnie. W sumie tyłek mnie boli bardziej.
No cóż, i tak też w życiu bywa, nie?
Ej, w ogóle ja tu nie widzę nad ranem w LOL.
Bo oglądał Szopa na koszu.
A w ogóle mamy... Ej, historia jest taka, że mamy szopa, który je nam jedzenie ze śmietnika. Jakby ktoś nie widział, co to szop, to szop to taka kola, tylko amerykańska.
Na czacie coś przyszło.
Dzięki Jacob za donecik i ten, dzięki też. Dobrzy jesteście, prawie się na to nabieram, ale dzięki za donecik.
No i mamy Szopa, którego widzimy z okna, jak sobie przebiera w naszym koszu.
Dobra, ja się dołączam do ciebie.
No ty! No mam przecież ustawienia za mocne, przecież ja nie zmieniałam tam nic.
Dobra, bez hejtu, nie myślałeś nad aparatem na zęby?
Pokaż, że.
Tak, zadawaliście mi ostatnio to pytanie na Q&A.
Pokaż, że.
Kiedyś na live się mnie pytaliście. Strasznie masz głośno. Kiedyś na live się mnie pytaliście, jak wrócę do Polski, tak będę robił aparat na zęby i prawo jazdy. Ej, jak będziemy czuć śmierdzącego omleta, to znaczy, że Piotrulo w kuchni zrobi kawę.
<laughs> Piotr Los.
W ogóle jest taka akcja, że Piotrulo zawsze je na śniadanie omlety.
Daj mi telefon mój.
No, a ktoś, kto nie lubi omletów, dla niego śmierdzą te omlety po prostu. Jak dla mnie tak samo.
No, ale serio. Ja nie umiem zdzierżyć tego zapachu.
Ja szczerze omletów nie trawię, nie lubię. Nie mogę w ogóle wejść w CS-a.
No.
Nie trawię omletów, więc Dla mnie zawsze śmierdzą. Jak Piotrulo gotuje swoje omlety, to jest masakra. To jest taki czad.
A jakiś donate był chyba.
Donate?
Ciekawe?
Piotrulo! Where are you, my friend? Piotrulo! Ty mój koleżko kochany.
A to chyba nie jest Piotrulo, tak
Nie wiem, kto tam jest, ale może się nazywać Piotrulo. Zawołajcie Patryca na gierę. Patryk śpi, bo grał pewnie wczoraj do czwartej nad ranem. Wiesz, jak ja tęsknię teraz za polskim jedzeniem? Wiesz, co ja zrobię pierwsze, jak wrócę do Polski? Będę oblegał wszystkie bary, bo